Właśnie odebrałem auto z naprawy, zobaczcie, jaka jest data i godzina. Auto odebrałem przed chwilą, już dzwoniłem do pana, że auto nie jedzie. Słuchajcie, zobaczcie, daję gazu. Gaz w podłodze. Reakcja praktycznie zerowa.
Więc moja radość z odbioru auta właśnie tuż przed świętami wielkanocnymi okazała się zbyt przedwczesna. Hej, cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w tym kolejnym odcinku o braku mocy w moim aucie. W poprzednim odcinku, jak widzieliście, zacząłem weryfikację. Udało mi się namierzyć ten uszkodzony wężyk, pierwszy wychodzący od wakuum pompy. Dalszej weryfikacji nie dokonałem, ponieważ musiałem wymienić uszczelkę pod kolektorem wydechowym, co też nastąpiło przed tym odcinkiem, który oglądacie. I właśnie dzisiejszym jakby sponsorem <laughs> odcinka jest ten warsztat, który mi to naprawiał, bo dzięki niemu miałem okazję poszukiwać dalej przyczyn braku mocy. Słuchajcie, nie udało już mi się zastać nikogo w warsztacie. Jak widzieliście, była godzina około za 15, tam 17. Ja tutaj dosłownie nawrotkę zrobiłem po około kilometrze, wróciłem tam gdzie za 10 minut. No już brama była zamknięta, już nikogo nie zastałem, a to był dzień przed świętami. Udałem się tak na święta, na działeczkę. Szczęśliwie się nic nie wydarzyło, o tym będzie w kolejnym odcinku, a dalszych poprawek po warsztacie już dokonywałem sam na działeczce i właśnie tam się za chwilę przenosimy. I tutaj wielkie podziękowania dla brata, który swym bystrym okiem i przenikliwym spojrzeniem pomógł mi wychwycić dwa niedociągnięcia warsztatu wpływające na dalszy brak mocy auta. Wielkie pozdro, Polo.
Moi drodzy, zobaczcie sobie.
I witam Was w kolejnym dniu.
Bardziej popołudnie. Skosiłem sobie tutaj trawkę, żeby trochę odpocząć psychicznie, żeby o tym nie myśleć, co tutaj się wydarzyło. Jak wiecie, auto się nie rozpędza, nie idzie. To jest ten wężyk, który ja wymieniałem. Napisy się zdarły już, ale to raczej musi być mój chyba wężyk, aczkolwiek nie wiem. Nie widziałem przyczyny, aby go wymieniać, bo jeśli ja go wymieniłem i się z nim nic nie stało, więc on powinien być ok. Ta opaska taka fajna, to chyba jest moja, taką założyłem.
Więc mam wrażenie, że to jest ten mój wężyk. Weryfikację sobie zacznijcie odtąd. To jest pompa wakuum, podciśnienia. Tutaj wychodzi jakby jedno zasilanie, które leci tam dalej na turbinę.
A drugi przewód wychodzi jakby do tyłu w kierunku hamulców. On odpowiada za wspomaganie siły hamowania. Nie będę się tutaj bardzo zagłębiał, ponieważ nie znam szczegółów, ale chodzi o to, że gdybyście mieli awarię pompy wakuum, to nie dość, że auto by się nie rozpędzało, to dodatkowo mielibyście jakby twardy pedał hamulca, wciskałoby się go bardzo ciężko, a hamowanie by było dosyć słabe. Także tutaj tą awarię na pewno byście wychwycili, raczej rzadko spotykana, ignorujemy w tym przypadku.
Więc weryfikujecie sobie tutaj ten wężyk, czy nie jest pękany, tak jak był w moim przypadku. Dalej on przechodzi w rurkę. Dalej znowu macie przejście w taką elastyczną, znaczy nie w elastyczną, tylko elastyczne połączenie w taką cięższą rurkę. Więc też możecie sobie to obczaić, czy nie macie gdzieś tutaj pęknięć. Nie ma, u mnie jest ok. I ten wężyk, o widzicie, tu leci. Teraz przeskoczę z tej strony, to jest ten cieniutki. I on chowa się, nie widać oczywiście. Dobra, jakoś podejrzymy, słuchajcie. Tak, od tyłu, od tyłu. Widzicie tutaj ten taki elastyczny łącznik pomiędzy dwiema takimi rurkami. Tutaj sobie też zweryfikujcie, czy się nie wysunęło. I ta złączka, ten przewód był rozpięty w tym punkcie tutaj. Po prostu nie był ze sobą połączony. Na szczęście nie zgubiło się to połączenie. I dalej już tamta cienka rurka, co leci w dół, ona już leci prawdopodobnie prosto do zaworka sterowania jakby turbiną. Ten zaworek znajduje się na dole, a dokładnie za tą kratką wentylacyjną, na wysokości tej kratki, nie wentylacyjnej, tylko tej zaślepionej jakby kratki z halogenem. A wygląda tak. Ja już kupiłem niepotrzebnie, bo się okazało, że u mnie było coś innego. Ale już zakupiłem. Widzicie, dwa wyjścia. Miałem nadzieję, że uda się go czyścić, tak jak to robiłem w poprzednim aucie, w Golfie. Był bardzo podobny, tylko że tutaj miał jeszcze taki kołnierz metalowy. Udało się to zrobić w ten sposób, taka bardziej opaska niż kołnierz, że jego się rozcinało, zdejmowało się tą, nazwijmy, czapeczkę, wyciągało się jakby środek i to się dało po prostu wyczyścić z syfu, który się tam zebrał. Następnie się to składało i z opaski dociskowej Ja tylko takie wycięcie zrobiłem. To znaczy nakładałem ten stary, rozcięty kołnierz i na niego opaskę zaciskową i ściskałem ponownie i to działało. Ułatwiało to po prostu jakieś kolejne czyszczenie raz na rok. Czasami go wyjmowałem, jak już tam się zdarzały takie rzeczy. Może rzadziej, bo częściej to była gdzieś wina ogólnie wężyków, że gubiły szczelność, pękały. Ale właśnie tam była taka możliwość, a tutaj nie wiem, prawdopodobnie być może też by się dało tutaj na siłę, to pewnie jest sklejone, więc gdzieś na siłę pewnie dałoby się tą główkę zdjąć i potem jakiś podobny patent zastosować. Ale no nie ma tutaj tego kołnierza, tam był taki kołnierz specjalny, który zachodził zarówno z góry, jak i z dołu i on ściskał do siebie, a opaską zaciskową po prostu się trzymało, żeby ten kołnierz był na swoim miejscu, więc tamte były jakby rozbieralne i można było samemu dokonać takiego czyszczenia, tak jakby regeneracji poniekąd. Nie trzeba było inwestować, już nie mówię o nowym, ale nawet w używkę. A tutaj, no, wygląda to tak.
Dwa słowa na temat próby weryfikacji sprawności tego zaworka. Przyjmujemy, że pompę wakuum macie sprawną, więc dalej po kolei sprawdzamy wpierw wężyki. Następnie układ jakby dolotowy za turbiną, czyli te grube przewody do intercoolera i dalej, czy tam jest wszystko szczelnie. Jeśli to macie szczelnie, próbujecie zweryfikować, czy działa Wam jakby przestawianie tutaj geometrii, czyli czy jesteście w stanie po prostu ruszyć tym cięgnem, zagróżką, czyli to, co Wam powiem za chwilę, będzie to pokazane. Jak to spróbować zweryfikować. Jeśli te elementy macie w miarę sprawne, wtedy podejrzenia mogą paść na ten zaworek. Najprościej jest wymienić go po prostu jakby na podmiankę na sprawny działający. Jeśli nie macie takiej możliwości, możecie po prostu w oba z tych wejść psiknąć preparatem CX80. On jest na bazie jakby silikonów i z własnego doświadczenia wiem, że nie powinien zaszkodzić tym gumowym elementom, które są w środku. Robiłem tak właśnie tam w Golfie. Psikałem tym preparatem jakby w każde wejście, w każdy króciec. Powodowało to jakby wypłukiwanie brudów, nieczystości i ułatwiało rozruszanie i pracę zaworka, jeśli był załóżmy zablokowany, ale też cecha ta smarująca tego preparatu powodowała to, że pozostawała taka jakby lepka substancja w środku, która potęgowała jakby kolejne nagromadzanie się niestety tych nieczystości. Dawało to radę doraźnie, na dość krótki czas niestety, więc jeśli to Wam pomoże, to będzie to trwało krótko. Może do tygodnia i objawy powrócą, musicie niestety albo wymieniać, albo spróbować wyczyścić ten zaworek. Więc to jest taki mój gdzieś tam sprawdzony sposób na niestety tylko jednym poprzednim aucie. Pomijamy tutaj jakby kwestię elektryczną sterowania tego zaworka przez tutaj komputer.
A ten zaworek dokładnie znajduje się tutaj.
Zobaczcie, będzie go widać. Będzie, widzicie? Tutaj jest jego główka. Także w przedniej części auta. A tutaj jest jego zadek. Widzicie jego zadek? Widzicie. Dostęp jest w miarę tutaj zdjąć te boczne osłonki. Ja mam akurat dwie trąbki, dlatego mam gorzej. Dołożyłem po prostu jedną trąbkę. Mam dwie i mam ciaśniej, ale da się podejść. Nie będę wypowiadał się w kwestii sprawdzenia turbiny, bo jak widzicie, dostęp do niej jest dosyć kiepski i nie doszłem do tego, do sprawdzenia gruszki, do sprawdzenia, czy cięgno gruszki przestawia tą zmienną geometrię. No tutaj no jest ciasno, no nie wiem, no jak nawet, jak tam wsadzić palca, jak to sprawdzić byłoby. Nawet nie widzę tego cięgna, ono jest tam z tyłu, no koszmar, słuchajcie, tutaj byłby koszmar, naprawdę. To cięgno jest gdzieś tam, gdzieś w tym rejonie, pod tym wężykiem od smarowania oleju, a nad gruszką. No, ciężki dostęp tutaj faktycznie jest, więc nie wiem, jak miałbym to sprawdzić. Na szczęście nie musiałem akurat tego sprawdzać, ale gdyby sytuacja nie rozwinęła się tak, jak się rozwinęła, prawdopodobnie bym i tutaj kombinował. Także w tej kwestii wam nie pomogę akurat, bo nie ma bardzo jak tego sprawdzić. Prawdopodobnie być może od góry, jakby zdjął osłonę tę termiczną, być może od góry byłoby więcej miejsca, żeby czymś tam spróbować poruszać za to cięgno, czy ono się w ogóle porusza. Gruszka na pewno by stawiała opór, ale jest też inny patent, że jeśli nie ma podejścia, żeby cięgnem fizycznie poruszać, no w Golfie tam było dosyć fajne podejście. Słuchajcie, dało się to praktycznie ręką, ciężko, ale dało się to ręką ruszyć, jeśli tam nie było jakiegoś dramatu. Jest jeszcze druga opcja, są takie pompki podciśnienia. A do próby tutaj tej turbiny, do tych łopatek, do gruszki, czy ona wam chodzi, spróbować ją ruszyć. Ja używałem takiego zestawu, tylko mówię tutaj cały czas o poprzednim aucie, bo w tym, jak wiecie, no nie udało mi się dojść do tego momentu, może i dobrze, bo tam jest tak ciasno. Więc ja sobie kupiłem taki zestaw, ale chyba wcześniej mi się udało to zweryfikować już po prostu taką grubą strzykawką, to chyba nawet mi szło. A ja początkowo, nie mając tego sprzętu, poradziłem sobie taką strzykawką, taką dużą.
Przewód na końcu, tam na gruszkę turbiny odciągacie. To nie jest wam potrzebna jakaś strasznie duża siła, ponieważ ta pompka wakuum też nie wytwarza jakiejś ogromnej siły, więc możecie nawet czymś takim próbować. A to już taka troszkę zabawka. Oczywiście niedroga, nie powiem wam ile, ale chyba do 100 zł się zmieściłem. Chyba, nie chcę skłamać. Ale kupiłem sobie jakiś taki tańszy zestaw. On wytwarza podciśnienie, zakładacie tutaj wężyk, zakładacie tam na gruszkę, pompujecie. Próbujemy tak opompować o nogę. Pompujecie i po prostu ono wam tutaj wytwarza podciśnienie, które powinno dać radę spróbować tą gruszkę ruszyć. Oczywiście jak przestawicie tutaj ten element, to normalnie działa jakby na zasadzie pompki. Fajny sprzęt, bo też ma potencjał do jednoosobowego, słuchajcie, odpowietrzania hamulcy. Tu macie takie zbiorniczki. Też oczywiście jeszcze tego nie testowałem, szczerze wam powiem, po zakupie praktycznie leży nieużywany. Macie zbiorniczki, zakładacie z kapselkiem, takie coś robicie sobie. Dajecie dwa wężyki, jeden do pompki, drugi tutaj dajecie bezpośrednio na zacisk hamulcowy. Pompując, tworząc jakby podciśnienie, luzujecie zacisk hamulcowy. Płyn od zacisku przewodem wpada wam do zbiorniczka, jak odpowietrzacie, a powietrze wyciągacie pompką. Nie powinno się zapowietrzyć. Teoretycznie, bo w praktyce nie miałem jeszcze okazji tego sprawdzić. Może kiedyś będzie okazja. Wtedy ściągacie ten wężyk tutaj z gruszki, zakładacie wężyk od tej pompki podciśnienia, tworzycie podciśnienie i obserwujecie reakcję cięgna. Po prostu czy ono się porusza, czy przestawia tą geometrię, tak? Jeśli wam przestawia, jest tam jakiś zakres pracy, znaczy, że tutaj jest w miarę ok. Więc jeśli wam się porusza w jakimś tam zakresie, znaczy, że to powinno być wszystko ok. To znaczy, że przestawia, że to powinno działać. I tutaj może być powody niedziałania mogą być takie, że no wiadomo, jeśli wężyki mamy ok, a nadal nie działa, to jest niewielkie prawdopodobieństwo, że możecie mieć nieszczelną gruszkę. Ja miałem taki przypadek właśnie w poprzednim moim aucie w Golfie czwórce, no że gruszka mi po prostu przerdzewiała pod taką tam osłonką, którą widać, takim kołnierzem i nie trzymała jakby, wiecie, podciśnienia.
Po prostu no, łapała lewe powietrze, nie była w stanie przestawić tej geometrii. Czyli to jest jedno ryzyko, że mogłoby się tak wydarzyć. A jeśli gruszka jest ok teoretycznie i wam to nie przestawia, no to czyli macie zapieczone łopatki, czyli trzeba turbinę wyjmować, wyczyścić to wszystko, żeby chodziło. Ale tutaj nie będę się już dalej wypowiadał. Osobiście tego nie robiłem, nie grzebałem przy tym, nie wiem, tylko to jest kolejny punkt gdzieś tam do sprawdzenia na tej drodze w poszukiwaniu mocy od tej strony właśnie wężyków podciśnieniowych, turbiny i ogólnie jakby doładowania.
Oczywiście sprawdźcie też sobie tutaj ten gruby przewód na wyjściu od turbiny, czy właśnie nie jest tak jak u mnie, że on tam był pęknięty i sadził olejem, powietrzem bardziej z taką mgiełką olejową. To już była nieszczelność. Jesteśmy przy tej rurze, która idzie od turbiny do intercoolera. O, ta nieszczelność. Słuchajcie, no jest, zobaczcie. Widzicie? Tu jest duży taki ubytek i tutaj jest jeszcze mały, który już niestety widać odcięcie opaski i ten drugi już był, o, teraz go widać, on już był powyżej opaski. Postaram się skrócić go trochę, żeby mi głębiej się nasunął. Opaskę dam maksymalnie przy górze, powinno chodzić. Sprawdźcie sobie go także z drugiej strony na wejściu do intercoolera.
A gdyby Was na przykład kusiło sprawdzić także intercooler, są teraz takie fajne narzędzia, tak jak chociażby dymiarki, z którymi ogólnie cały układ dolotowy sprawdzicie. Ja robiłem to jakby metodą chałupniczą, tak jak widzicie, to jest jeszcze na podstawie właśnie wspomnianego już niejednokrotnie Golfa. Po prostu wyciągnąłem intercooler, założyłem przeciętą dętkę bodajże od taczki czy czegoś takiego. Napompowałem powietrza, zrobiłem tam jakieś ciśnienie, zanurzyłem w wodzie i w ten sposób zweryfikowałem szczelność intercoolera.
No i tak samo sprawdźcie wyjście z intercoolera, ten drugi przewód, który tutaj leci Wam do przepustnicy już. Czy tutaj też nie macie, obmacajcie, czy tutaj też nie ma pęknięć, nieszczelności, czy się nie ruszają. To musi być wszystko po prostu szczelne, żeby działało. Przepływomierz. Czasem wystarczy go po prostu wyjąć i odpowiednim preparatem do jakby połączeń elektrycznych przedmuchać te jakby siateczki, ten cały element, który tam się znajduje. Raczej są jakby mało usterkowe tutaj. Jeśli tam nie wda się jakiś duży syf, raczej nie jest to jakaś częsta dolegliwość.
I myślę, że udało mi się Was ukierunkować na możliwe przyczyny braku mocy w aucie.
W moim przypadku również dzięki uprzejmości warsztatu, który co prawda wziął pieniądze, ale część prac zostawił dla mnie, ponieważ no cóż mógłbym robić piękny, sobotni, słoneczny, wolny dzień, jeśli nie szukać poprawek po tym warsztacie. Taki rebus, zagadka, coś ciekawego od warsztatu. I tutaj rozumiem, to zdarza się, to może były gdzieś tam błahe sprawy, niewpięty przewód, coś, niezauważenie. Jestem gdzieś w stanie to zrozumieć. Ale słuchajcie, to nie koniec tej historii. To jest dopiero początek.
Kolejna rzecz, jeszcze jedna, która mnie już przeraziła. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Widzicie? O, tam pod moim palcem leży sobie wtyczka wentylatora, którego tutaj nie ma. Rozumiecie?
To, co tutaj widzieliście, to jest poniekąd wisienka na torcie, który otrzymałem. A w kolejnym odcinku pogrzebiemy rączką w tym torcie, zobaczymy, z czego on się składa głębiej. A dzisiaj to już na tyle. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Hej, cześć!